Cześć, tu Karolina Pytlarz, kanał fanaberriess. Witam Was na kanale Świata Pasji. Dzisiaj, w dzisiejszym filmie chciałam zrobić z Wami taki notes świąteczny z papierów biały jak śnieg firmy Paper Heaven. Tutaj taki krótki przegląd, to jest kolekcja z tamtego roku, ale ja w tym roku postanowiłam, że nie kupuję żadnych nowych kolekcji świątecznych. No, mam tyle tego, że chciałam zużyć to, co mam. Mam też tutaj takie dodatki do tej kolekcji. Tusze brązowe, bo jeszcze nie wiem dokładnie, którego będę używać, ale <clears throat> zdecydowałam się na ten Graded Twinks, bo taki był bardziej ciepły. Zielony sznurek, <clears throat> gotowany papier, tutaj taki brązowy z liśćmi i zielony kolorowany, farbowany Color Glow proszkami z 13 Arts. I stemple też jeszcze tutaj nie wiem do końca, których będę używać. W końcu zdecydowałam się na trzy. Na ten ze Stamperii, na ten właśnie z gwiazdkami Motif Stamps i ten materiał taki, tą jutę. Składam moje kartki tutaj, bo one były jakby gotowane złożone na pół, więc muszę je wszystkie sobie poskładać, poukładać, tak jakbym chciała, żeby były i przyciąć. Nie chcę takiego rozmiaru dużego, chciałabym troszkę cieńszy, coś na kształt Travelersa. I on tutaj ma trochę ponad 12 cm, 12,3, coś takiego. Ciężko się tnie taką <laughs> grubą, dużą ilość papieru, zwłaszcza tą gilotyną. <laughs> Ale jakoś dałam radę, tam po kilka razy troszkę się z nią szarpałam, wyładowałam swoją <laughs> skumulowaną <laughs> energię złą przynajmniej i udało mi się to jakoś tam dociąć. Natomiast ten zielony był gotowany już na płasko, znaczy farbowany i suszony, więc po prostu owijam nim te brązowe kartki i dzięki temu uzyskuję wymiar taki, jaki ma być. A teraz jeszcze przekładam i jeszcze raz przekładam sobie na zmianę te papiery brązowe z zielonym. Tam chyba co 3 czy co 4 kartki. W sumie chyba było ich tam 13 tych kartek A4 w tym notesie.
Raczej nie przewiduję właśnie dużej ilości aż takiej dużej ilości na pisanie, więc mi w tyle w zupełności wystarczy. I jeszcze raz muszę dociąć, żeby te strony były równe po złożeniu. Ja sobie wymyśliłam, że to będzie taki jakby pamiętnik z całego grudnia po prostu. Że będzie tam i jakaś lista zakupów, lista takiego menu, które co bym chciała zrobić w święta, upiec, ugotować i również na przykład zdjęcia będę mogła sobie tam włożyć, planuję włożyć, czy właśnie robić jakieś takie notatki, jeżeli będzie jakiś taki ciekawszy dzień, czy po prostu jakieś ciekawe dialogi <laughs> moich dzieci. Wiadomo, małe dzieci, ten czas tak szybko leci, że fajnie jest sobie notować takie rzeczy. I właśnie z tego okresu świątecznego mogą być różne ciekawe tematy, więc jakieś takie śmieszne teksty czy dziwne pytania, więc żeby mi to nie umknęło, tak sobie pomyślałam, że mogę to też tam właśnie w takim notesiku zapisać. Mogę dodać zdjęcia oraz właśnie nawet jakieś takie wpisy do dzienniczka mogę też sobie do tego zrobić. Po prostu zagruntuję wtedy papier, albo będę tuszem pracować, albo będę się starać <laughs> używać jak najmniej takich mediowych rzeczy, żeby tam sobie nie zalać tego. No i teraz postarzam brzegi. Jak widzicie, szczoteczką jeździłam tak na złożonym papierze, żeby się nie bawić z każdą stroną po kolei. To myślę, że w ten sposób jest dużo, dużo szybciej. Jak widzieliście, też tak mniej więcej przyłożyłam sobie ten papier, tą okładkę moją i powstały mi takie delikatne zagięcia i wzdłuż nich sobie po prostu biguję. Na grzbiecie robię 5 bigów, a tutaj tak na oko, bo tutaj ta strona może mi spuchnąć i będzie potrzeba więcej miejsca na nią. Więc w razie czego jeszcze sobie przymierzyłam, zobaczyłam i dorabiam jeszcze dwie kreski. I teraz tuszuję z jednej i z drugiej strony szczoteczką na takiej macie właśnie. <clears throat> Ona jest taka poręczna, szybka na takie szybkie akcje właśnie niespodziewane i do tuszowania też się nadaje. Są takie specjalne do tuszowania, ale no, ja takiej nie mam, więc używam po prostu tej maty takiej do mediowania i myślę, że też daje radę.
Postarzam te bigi, które zrobiłam. No, mogłam sobie w sumie może odpuścić, ale chciałam, żeby tam troszkę też było tego brązowego. No i przymierzam i wiążę sznureczkiem. Ten sznureczek <clears throat> ma taką złotą nitkę w sobie, która <laughs> trochę utrudniła mi nawlekanie koralików. Ja tutaj w opisie filmu wrzuciłam Wam linki do innych sznureczków. Tego akurat nie ma w sklepie, ale <clears throat> myślę, że niewiele <laughs> stracicie. No może fajnie wygląda, ale no tak jak mówię, jest dosyć trudny <laughs> w obróbce. Ten złoty niestety się odkleja. Tutaj sobie zaklejam klejem, żeby mi łatwiej było przewlekać te koraliki. Ale mimo to właśnie <clears throat> nie było to łatwe, więc <laughs> wycięłam tą część. W sklepie są różne też koraliki takie biżuteryjne do kolczyków. Jedyne, na co radzę Wam zwrócić uwagę, to na rozmiar dziurki. I tutaj dodaję ćwieka, żeby zamykać, ale też właśnie dodaję kleju, żeby wzmocnić ten papier pod spodem, w razie jakby ćwiek tam się troszkę zaczął ruszać, żeby ten papier troszkę wzmocnić. I tutaj zamykanie będzie na taką białą nitkę i myślałam, że skoro ona jest cieńsza, to zmieszczą się te takie cieńsze koraliki, takie długie, ale niestety nie, <laughs> więc będą takie same jak na grzbiecie, takie lekko złote. Ja tutaj ten zestaw mam akurat z Actiona, ale no to taka opcja, można sobie też jakieś elementy metalowe też po prostu dodać. Postarzam też tą nitkę, <laughs> pospadały mi koraliki, bo miałam za mały supełek, więc jeszcze raz muszę je nawlec. I robię taki potrójny supełek.
Z jednej i z drugiej strony, żeby one nie latały i łatwo było zamknąć, żeby się nie przesuwały właśnie czasem. Teraz postarzam wszystkie elementy, które sobie wycięłam. Dodaję też taką kopertę na jakieś, nie wiem, rachunki może, jakieś takie luźne kartki. Można sobie zrobić takie podsumowanie, na przykład ile w danym roku wydaliśmy na prezenty. No jeszcze nie wiem na co, ale może mi się przyda, <laughs> dlatego albo Wam się przyda, dlatego podsuwam taki pomysł, że można dodać. Jeżeli ktoś właśnie wie, że będzie potrzebował, to można dodać więcej takich kopertek. Ja tą akurat dostałam od kogoś, ona jest takiego miękkiego jakby papieru, taki delikatny się wydaje. Taki widać, że jest, że ma swoje lata. Ale no, mi się to podoba. Fajnie to tutaj też wygląda. Wszystko dokładnie tuszuję. Właśnie w tych takich postarzanych pracach ważne jest, żeby wszystko było potuszowane, żeby tam czasem nic nie odstawało, żeby wszystko do siebie pasowało. No i trzeba tego pilnować. Mi się <laughs> czasami zdarza zapominać, dlatego mówię Wam o tym, bo może też macie z tym problem. I tutaj nie będę tego wycinać tym konikom, tego białego, żeby były sztywniejsze i takie stabilniejsze. Dlatego też tuszuję to na biało, no żeby też nie odstawało właśnie w tych tuszowaniach. Nitkę przyklejam na taśmę, ale też oczywiście na klej, żeby na pewno, na pewno mi się trzymało. Sporo tego kleju daję, żeby na pewno po prostu było przyklejone. I teraz jeszcze sobie posmarowałam całe klejem ten wianek, ale pomyślałam, że fajnie by było może jak on by był na środku i właśnie można było wsuwać tą zakładkę taką pod spód. I tutaj taką małą kompozycję tworzę z lizaka, konika <clears throat> i takich białych kuleczek. Tam miała być kokardka, <laughs> ale zapomniałam.
No i tutaj właśnie ten klej przykleił mi się, ale odkleiłam go i znaczy skleił mi tego ćwieka z papierem, więc musiałam to troszkę podważyć. Nie pomyślałam o tym, <laughs> że tak się stanie i no i musiałam odklejać. Zastanawiałam się, gdzie tą kopertkę dać, czy na okładkę, czy na pierwszą stronę, ale w końcu wygrała okładka. I tu tak delikatnie ozdobię tą kopertę. Stworzę takie zamykanie proste z papieru właśnie na zakładkę. I sprawdzam właśnie, czy ta kokardka może czasem gdzieś mi tutaj się jeszcze nie zmieści. <laughs> Tak mi się podobała ta wizja właśnie tej kokardki, jak wycinałam i myślałam właśnie o tym, żeby ją dać na okładkę. No ale niestety zapomniałam, no i teraz cierpię. <laughs> I szyszką chciałam zasłonić tego ćwieka, ale ona jest taka na styk trochę, więc wycinam sobie dodatkowo gałązki i zrobię taką małą kompozycję prostą. Wycięłam też takie malutkie mini, mini szyszki z tego arkusza. Oczywiście wszystkiego jest po 3. <laughs> Ja lubię nieparzystość, więc tak musi być w moich pracach i przyklejam wszystko. Pod tego ćwieka też właśnie daję dużo kleju dodatkowego, żeby nic się tam nie podarło pod spodem. I dokładam szyszki. Dociskam właśnie odwracając, bo ten ćwiek jest odstający dosyć mocno, <clears throat> więc odwracam, żeby docisnąć. I tutaj ta nitka tak mi trochę lata, więc później ją trochę jakby ustabilizuję, żeby tak nie uciekała. Przyklejam tutaj też tego konia na tą kopertę, żeby ją troszkę usztywnić. Ona jest tylko z dwóch stron przyklejona, więc i tak jest dosyć luźno. Jak się tam włoży coś, to spokojnie ręka się zmieści, żeby wyjąć. Jest na to miejsce, nie ma się o co martwić.
I teraz taka zabawa ze stemplami, gdzie niegdzie, gdzie akurat mi się otworzy, tam stempluję właśnie najpierw tą jutą, tym stemplem z materiałem, takim jakby jutowym. Tak mniej więcej co 2-3 strony, a później już coraz gęściej jakby. Juta akurat była taka wyraźna dosyć, więc właśnie co 2-3 strony, a te gwiazdki już na przykład chyba na każdej stronie praktycznie odbiłam, bo tak mi się spodobały, takie delikatne, dawały efekt, no i pasowały właśnie do tematyki świąt, że dawałam je co stronę. Tak, dla ozdoby właśnie. Potem będę ewentualnie jeszcze ozdabiać przy zdjęciach albo właśnie przy wpisach takich do dzienniczka. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie, żeby <laughs> tak po prostu było ładnie przy samym oglądaniu pustego journala, no to dodaję gdzieniegdzie te stemple w zupełnie przypadkowych miejscach. I teraz troszkę takich pasków, <laughs> jakby właśnie z notatnika. To jest stempel ze Stamperii. Mój pierwszy taki stempel chyba. I dalej mi się <laughs> podoba bardzo. Jest strasznie sztywny, ale bardzo fajny. I tutaj z tyłu również tworzę kieszonkę z takiej kompozycji bombek, gałązek i dzwoneczków. I tak najpierw układam, a potem dopiero przyklejam właśnie tam, gdzie, żeby nie przykleić tego całkiem właśnie do strony, tylko powstała taka kieszonka. No to właśnie tak jakby od tyłu kleję najpierw to, co jest na górze, a dopiero na końcu to, co jest na samym dole. I tym sposobem zrobiłam sobie kieszonkę i będę używać kawałka papieru właśnie tego zielonego, który mi został po odcięciu.
Dzielę go sobie na pół, składam i po prostu nożyczkami przecinam. No to w końcu jest journal, więc tak bardziej swobodnie do tego podchodzę. I jak widzicie, nawet na pół papier <laughs> przecinam nożyczkami. Nie przejmuję się. To tutaj akurat nie jest takie istotne. I te ozdoby, które sobie wycięłam, też tak gdzieniegdzie staram się w miarę równomiernie, ale tak na oko <laughs> przyklejam po prostu w miejscach, gdzie wydaje mi się, że będzie fajnie. Też tak nie do końca, żebym mogła sobie w razie czego coś tam podłożyć, czy kartki papieru, czy właśnie może zdjęcie bezpośrednio, żeby sobie po prostu nie zaklejać <laughs> możliwości. No i to tutaj jest za długie, ta niteczka, ten sznurek, więc jeszcze udało mi się przepchać dalej te kulki, no i robię supełek wyżej. Już teraz tym razem potrójny i z przodu, i z tyłu, żeby na pewno nic nie uciekło. A ten z tyłu w ogóle naszedł mi na ten wcześniejszy supełek i chyba był z 5 wtedy, z 5 pętelek. I zaklejam klejem właśnie, żeby na pewno się tam nic nie jakoś rozsupłało, czy żeby tak utwardzić to jakby. I te zielone też tak robiłam, że na końcu właśnie dawałam kleju i ten biały tak samo. I właśnie ten sznurek, pomyślałam, że mogę go ujarzmić koronką. Zostawiam mu tam troszkę miejsca do ruszania się, żeby tam potem tego nie rozdarł. Tak, no troszkę swobody mu zostawiam, ale już przynajmniej nie będzie aż tak uciekał i nie będą się rozjeżdżały te strony. Wiadomo, to najbardziej właśnie przeszkadza przy robieniu, a później przy używaniu już tak bardziej się może uważa, ale no tak pomyślałam, że może też doda troszkę uroku <laughs> temu notatnikowi.
No i przytrzymuję, żeby klej zdążył złapać. I jeszcze tutaj zdecydowałam się naokoło tego wianka zrobić brązowy, taki cień jakby. I całość pomalowałam taki heavy body finish ze Stamperii. On jest taki glossy, się świeci jak glossy akcent i zrobiłam nim dwie warstwy, a na górę, żeby wyrównać powierzchnię, zrobiłam jeszcze właśnie też glossy <laughs> akcent właśnie, bo ten heavy body on tak się nie rozlewa, nie wyrównuje się ta powierzchnia tak jak w glossy akcent, a chciałam, żeby tutaj też coś tak się trochę błyszczało i żeby te elementy też się nie rozwarstwiły po noszeniu ich w torebce. No i tak wygląda tutaj journal. Jak widzicie, mogę swobodnie tam włożyć rękę i tak ta kieszonka się spokojnie poddaje. No, mi się bardzo podoba, jestem zadowolona. Fajnie, że właśnie miałam ten motyw takich tych delikatnych gwiazdek i mogłam go też dołożyć do stron. No i w tym filmie to wszystko. Zapraszam Was do sklepu oraz na bloga kreatywnego oraz na grupę Kreatywny Świat Naszych Pasji na Facebooku. I do następnego razu. Cześć!